FIFA 17 to była jedna z tych gier, które najbardziej czekałem i doczekałem się. Spędziłem przy niej najprawdopodobniej najwięcej czasu ze wszystkich tytułów, w które mogłem tutaj grać, około myślę nawet 3 godzin. Rozegrałem mnóstwo meczy z ludźmi, z komputerem i ograłem praktycznie każdy tryb. Jakie mam wnioski? Jest to zupełnie inna gra niż FIFA 16. Oczywiście dla laika będzie to podobne, ponieważ jest to piłka nożna, ale wszystkie rozwiązania praktycznie różnią się i trzeba zacząć od samej rozgrywki. Gra jest zdecydowanie szybsza w stosunku do FIFA 16 i bardzo liczy się prędkość zawodników i ma się takie wrażenie, że nawet dużo wolniejszy zawodnik w rzeczywistości w grze jest szybki, że każdy zawodnik jest szybki na boisku i może być to trochę mylące, bo momentami na przykład gdy Gareth Bale ściga się z jakimś bocznym obrońcą, to wygląda to tak, jakby Ferrari ścigało się z pociągiem i on mu odjeżdża na kilka metrów w przeciągu sekundy, 2 sekund i obrońca zostaje z niczym. Co więcej, główki, które w ogóle nie istniały w poprzedniej FIFA, wracają i to jest niezaprzeczalny fakt, bo praktycznie każdy early crossing, czyli takie wczesne wrzutki dalsze z końca linii, z bocznego sektora, jeżeli siądzie dobrze na wysokiego zawodnika, to praktycznie zawsze jest gol. Gdy piłka leci na wysokość 5 metra, szczególnie z rzutów rożnych, to zawsze jest gol. Ale dlaczego tak jest? Przede wszystkim największa zmiana to bramkarze. Nie są takimi robotami jak w FIFA 16. Nie każdy bramkarz jest już Manuelem Neuerem, nie wybiega on za pole karne, nie wybiega aż tak bardzo. Trzeba sterować nim już samemu. Sztuczna jego inteligencja jakby się zmniejszyła, co daje efekty, bo w poprzedniej FIFA, gdy leciała wysoka piłka na dośrodkowanie, bramkarze jej po prostu łapali. Tutaj mają tak jakby, no, gdy bramkarz ma mały zasięg, nie złapie tej piłki, dlatego główki padają. Co więcej, dużo animacji nowych dla bramkarzy. Widać, że EA przełożyło się do mocapu, bo w sytuacji 1 na 1 bramkarze są jeszcze bardziej skuteczni i to może zupełnie zredefiniować tę rozgrywkę. Strzały tak samo, zupełna nowość. Strzały z daleka to jest coś, co gracze, którzy grali w poprzednią część, będą się do tego przyzwyczaić bardzo, bardzo, bardzo długo. Oczywiście w polu karnym dalej finezja w rogi, w dolny róg czy w górny wpada, ale z daleka jest to zupełnie inny rodzaj strzału. Bardzo podobają mi się nowe karne, jest to coś trudnego i nieintuicyjnego, bo wcześniej, prawda, celowaliśmy tylko w znacznik, oddawaliśmy strzał na zielonym sektorze i był gol. Teraz prawą gałką przesuwamy zawodnika i gdy tylko naciśniemy lewą gałkę w którąś ze stron, to nasz piłkarz zaczyna biec, a gdy nie naciśniemy na przykład strzału w tym momencie, to on nawet strzału nie odda. I to będzie taki farfocel, który no, każdy bramkarz złapie i jest to trudne, nieintuicyjne, ale może być satysfakcjonujące. Jeżeli ktoś to wymasteruje, to może być po prostu mistrzem rzutów karnych i każda bramka będzie wpadać. Podobnie jest z systemem rzutów wolnych. Co prawda nie widziałem za dużo goli z tego akurat, z tego stałego fragmentu, no bo jest to zwyczajnie trudne. Jedyna osoba, która mi strzeliła rzut wolny, był Castro, czyli youtuber, który Współpracuje z Electronic Arts. Co mogę więcej dodać? Grałem w tryb Journey, zwany przygodą. Jest to coś, na co jak najbardziej czekam. Mam wrażenie, że będzie to jednorazowa przygoda, jednak no było to coś, co przyciągało nie tylko mnie, bo wiele osób na stanowisku Electronic Arts w tenże tryb grało. FIFA Ultimate Team, to co zapowiedzieli na konferencji, czyli Squad Builder Challenge i turnieje weekendowe, czyli wraca takie jakby rangi z Counter-Strike'a pojawił się w FIFA. Im wyższą będziemy mieli rangę, w tym lepszym turnieju będziemy mogli zagrać, tym większe nagrody będziemy mieli. W zasadzie poza tymi dwoma zmianami nic więcej nie zauważyłem. Jak były paczki, tak są, znaczy są różne paczki. Na przykład była paczka zawierająca tylko piłkarzy z Major Soccer League i prawdopodobnie tak będzie, że będziemy dostawać paczki tylko z danej ligi. Ostatnia rzecz, o której chciałem powiedzieć, to kariera. W przypadku tejże zapowiadane były duże zmiany i zmiany są, ale dla mnie są one tylko kosmetyczne, ponieważ sam tryb w grafice, w układzie niewiele się zmienił. Oczywiście dostajemy pewne wymagania, które mają pewne priorytety i to ma redefiniować nas jako menedżera. Natomiast sam core tej rozgrywki w ogóle się nie zmienił i dalej jest taki o. Mam nadzieję, że do premiery trochę się zmieni i to by było chyba wszystko, jeżeli chodzi o FIFA 17. Jestem bardzo zadowolony, początkowo byłem sceptyczny, bo są dwie wersje na targach. Jedna z nich to demo, która jest bardzo zła i taka, która może odrzucać, a druga wersja to ta, która znajdowała się na zamkniętych pokazach na Game Village. Ta była dużo lepsza i mam nadzieję, że tak samo jak ja, wy będziecie zadowoleni podczas premiery, a ta już 29 września. Cześć!